Cześć, dzisiaj sałatka, którą często robię, kiedy zostanie mi trochę pieczonego kurczaka. Nie polecam zamieniać go na kurczaka, który zostaje nam po gotowaniu rosołu, ponieważ taka sałatka wyszłaby sucha. Przepis jest bardzo prosty, a więc zaczynamy. Mam tu pokrojonego w kostkę kurczaka. Teraz kroję seler naciowy. Mam tutaj 5 gałązek. Dorzucam go do mięsa. Do tego wrzucam 1/3 szklanki suszonej żurawiny i biorę się za przygotowanie prostego sosu. Mam tu 4 łyżki jogurtu naturalnego i 2 łyżki majonezu. Łączę je teraz ze sobą i dodaję sól i pieprz. Na koniec dosypuję jeszcze garść słonecznika. Ja tutaj tego nie zrobiłam, ale możecie jeszcze podprażyć słonecznik na suchej patelni do lekkiego zezłocenia. Będzie jeszcze pyszniej. Sałatkę łączę z sosem i dokładnie mieszam. I w ten właśnie sposób w ciągu dosłownie 5 minut mamy pyszną i sycącą sałatkę. Życzę smacznego i dbajcie o to, co jecie.